Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Przedsiębiorstwo Budowlane Jaskulscy, cykl English jest Głupi, Studia Status i portal doba kropka p l.
Radio Doba. Radio Doba. Każdy na temat.
Rozmowa o pasjach.
No, mam różne dżingle i zastanawiałem się, jakie wyemitować przy kolejnym moim gościu. Ale to jest gościu wielu pasji, więc wydaje mi się, że idealnie to do niego pasuje. Zadam mu za chwilę to pytanie, czy, czy, czy jest człowiekiem wielu pasji, bo ja tak uważam, a czy on tak o sobie, to się za chwilę okaże. Andrzej Hercuń. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jesteśmy na ty, więc nie będziemy udawać i tam panować sobie, bo to chyba...
Bardzo mi to odpowiada.
No wiem, bo już się trochę, trochę poznałem. Ja to sobie, żeby było jasne, są rzeczy, których nie zapisuję, bo na tym polega rozmowa, żeby po prostu mówić i rozmawiać i dyskutować, ale są rzeczy, które sobie zapisuję, więc to jest tak. Harcerz, punkt pierwszy.
Od zawsze.
Współwłaściciel, już jak z brzuszka mamy wyszedłeś, to już, to już byłeś harcerzem, wiem, wiem, to już. Ja to potwierdzam oczywiście, bo jesteśmy z tego samego rocznika, prawda?
Oczywiście.
Najlepszego. Współwłaściciel Kraszowickiej Zagrody w Świdnicy. I tutaj już chwilę się zatrzymam, bo oczywiście też zaproszę cię, żebyś o tej swojej, o tej waszej Kraszowickiej Zagrodzie mówił, waszej, czyli twojej i twojej szanownej, szanownej.
Tak, to jest z moją żoną Gosią wspólne nasze dziecko i, i, i to jest realizacja naszych pasji.
I tutaj nie ma, nie ma, nie ma żadnej dyskusji.
Więc.
Spróbowalibyśmy powiedzieć inaczej, prawda? I społecznik, to taki punkt trzeci, który sobie tutaj zapisałem. I myślę, że dzisiaj skoncentrujemy się, myślę, na tym elemencie trzecim i trochę pierwszym, tym takim duchu harcerskim twoim, który masz od zawsze, od wychodzenia już z brzuszka mamy, a może nawet i wcześniej to się zdarzyło. W D N A to po prostu się pojawiło. Uśmiechamy się i, i żartujemy sobie, jesteśmy takimi ludźmi, którzy lubią się trochę pośmiać i trochę pożartować, chociaż dzisiaj temat ani raczej śmieszny nie będzie, bo będziemy mówić w kontekście konfliktu na Ukrainie i pomocy ludziom, Polakom, którzy na tej Ukrainie mieszkają i nie mają, że tak powiem, zbyt łatwego i dobrego życia.
Wiesz co, na Ukrainie to nikt nie ma, nie miał i nie ma teraz szczególnie łatwego życia. Niemniej jednak dwa lata temu mocno się zachłysnęliśmy pomocą Ukrainie, która do dzisiaj jest kluczowa, bardzo ważna. My sobie nie możemy pozwolić, żeby Ukraina poddała się Rosji. I ja to będę zawsze powtarzał. Niemniej jednak Nie możemy pomijać naszych rodaków, nie możemy pomijać ludzi, którzy tam mieszkali od zawsze, to była Polska. Oni utrzymują tą polskość. Nie liczą na nas, tak? Tu w zasadzie są mocno zdziwieni, że, że nagle taki jakiś hercuń znikąd sobie dzwoni do Towarzystwa Kultury Polskiej.
Gdzie, powiedz?
W, to jest powiat Skałat, miejscowość Podwołoczyska, tam jest kilka polskich wsi. To jest trzydzieści kilometrów od Tarnopola. Tam akurat mam wiedzę, mam kontakty, mam możliwości jakby udzielenia najszerszej, najszerzej pojętej pomocy.
W sensie celowej takiej, znaczy celowanej pomocy, bo, bo dokładnie wiesz, czego tam potrzeba.
Tak. Ze względu, ze, ze względu na to, że tam mam ludzi, z którymi e, jestem w kontakcie, tam mam lekarza, tam mam ludzi, którzy mogą coś przywieźć, zawieźć, mogą, mogą.
Czy też poinformować, czy dotrzeć do jakichś ludzi, tak?
E, dokładnie, więc
Słuchaj, ale przyszedłeś dzisiaj, no bo też nie ukrywajmy, że my już z dobrej półtorej godziny, zanim, zanim włączyłem nagrywanie, już rozmawialiśmy o, jak to Polacy, o, wszyst- o wszystkim, <laughs> czyli o polityce, o sporcie jeszcze nie było, ale to może jak wyłączymy mikrofon, to wtedy będziemy o sporcie rozmawiać.
o wszystkim. Ja, ja rzuciłem palenie, więc sporty mnie nie interesują. <laughs>
Już, już jeden sport masz, rzucenie palenia. Jak rzut młotem prawie, że. Chociaż łatwiej rzucać młotem prawdopodobnie niż rzucać palenie.
No, mi to poszło łatwo, ale nieważne.
No to o tym może też kiedyś porozmawiamy, zachęcimy innych do rzucenia palenia.
Polecam.
Chcesz zorganizować ten, powiedzmy najpierw o tym pierwszym wyjeździe, chcesz zorganizować wyjazd
Znaczy wiesz co, to nie jest, to nie jest chcę. Będę jechał dwudziestego drugiego lutego na kilka dni na nasze polskie Kresy Wschodnie do Polaków, którzy tam zostali. Nie chcę zorganizować.
i, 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 i nie, nie chcesz, czy, czy nie jedziesz po to, żeby sobie tam kogoś tylko poodwiedzać, ale chcesz jechać z taką celowaną pomocą, masz swoje możliwości, ale pojawiłeś się tutaj dzisiaj w studiu po to też, że jeżeli ktoś chciałby wesprzeć to, całą tą akcję, to dajemy tym wszystkim, którzy, tym, tym starszym, zwłaszcza starszym osobom, bo o nich będziemy mówić, yy, pomóc.
Po prostu jadę. Słuchaj, to jest tak. Dokładnie.
Na czym ta pomoc ma polegać? Czego ci ludzie potrzebują?
Słuchaj, już mówię. Przedstawię w ogóle sytuację, jaka tam ma miejsce. Więc ludzie, którzy zostali, mieli rodziny, czy, czy były tam małżeństwa mieszane, polsko-ukraińskie, czy, czy w pełni polskie. Młodsze pokolenie, które po wojnie gdzieś tam się urodziło, mieli możliwość zdobycia, dostania karty Polaka, skorzystali z tego, tak? Wrócili do ojczyzny, tak, do, do, do Polski, która, w której my żyjemy, ale starych drzew się nie przesadza. W większości wypadków jest tak, że jakby ta męska część poumierała, kobiety żyją dłużej, a szczególnie tam te statystyki są na korzyść kobiet. Zostały babcie.
Zostały babcie. Jeżeli to była polska wieś, tak jak na przykład, na przykład Kaczanówka, gdzie przed wojną i podczas drugiej wojny światowej była to w stu procentach praktycznie polska wieś, ona jest wyludniona. Tam jest, tam jest dosłownie kilka, kilkanaście kobiet i, i zostały te osoby same. Tak jak mówię, no bardzo dużo Studio Kresy z T V Polonia i, i ludzie, którzy się za, jako, jako fundacja zaangażowali, akurat do Kaczanówki jeździli, ale to są te okolice, tak? Warto, warto obejrzeć sobie jakieś tam Studio Kresy, zobaczyć do kogo tam,
No ale myślę, że w internecie też bez problemu można znaleźć, oczywiście.
ale to oczywiście, to tak, tak. Ja jestem w kontakcie z księżmi, z proboszczami parafii polskich, bo to jest ciekawostka, że tam nawet jak są małżeństwa łączone, to, to mąż, jeżeli był Ukraińcem, to szedł do cerkwi, żona szła do kościoła.
Który często stał jeden obok drugiego, prawda?
Nie często, tylko stoją obok jeden obok drugiego, <laughs> słuchaj.
No właśnie.
Ja chcę zrobić jakiś reportaż, zdjęcia mam, bo, bo zdarzało mi się tam wcześniej jeździć. I to było takie normalne, tak? Więc to, to ludzie, sąsiedzi, więc tu, tu,
No tak powinien chyba wyglądać świat, prawda? Z szacunkiem do, do, do swoich przekonań, do swojej religii, do swoich tradycji.
tam to tak, tam to tak działało. E, Wiadomo, że mamy trudne jakieś tam doświadczenia z tamtych rejonów, z rejonów Podola, z rejonów Wołynia. O tym nie możemy zapominać. Niemniej jednak, mówię, musimy pamiętać, że Ukraina to nie są Ukraińcy tylko. Ukraina to są również Polacy, którzy tam zostali. To są nasi rodacy. I mówię,
I im chcesz pomóc. I, i na czym ta pomoc ma polegać?
na chwilę obecną, tak jak rozmawiałem z panią Marią z Towarzystwa Kultury Polskiej w Podwołoczyskach, ci ludzie potrzebują żywności, ciepłej odzieży i bardzo ważne zapewne będą jakieś pieniądze, którymi możemy zapłacić im za prąd, zapłacić za gaz, w lesie kupić drewno na opał.
Mówimy o podstawowych takich elementach, elementach życia.
Mówimy o podstawowych rzeczach, tak? Bo
Nie, nie, nie mówimy tutaj o Kinder Bueno, tylko mówimy...
tak, tak, mówimy o, o, o bardzo podstawowych. Ci ludzie są
Oczywiście to, ta żywność, bo ja już też tak yy, chciałem powiedzieć, że Andrzej jest bardzo takim emocjonalnym człowiekiem, <laughs> ale jednocześnie bardzo praktycznym, skoro zdecydował się yy, na taką akcję, yy, że mówimy o takiej żywności takiej długoterminowej, jakieś ryże, makarony, prawda, rzeczy, które wytrzymają, czy jakieś puszki, olej,
olej, olej, cukier, mąka.
czyli rzeczy, które wytrzymają jakiś, jakiś tam czas. Pieniądze są potrzebne na to, żeby kupić te butle gazowe czy, czy drewno na opał i czasami mówiłeś mi to przed wejściem na antenę, jakie to są pieniądze i to naprawdę jednostkowo to czasami chodzi o, o kilkadziesiąt złotych.
Znaczy ja rozmawiając, yy, słuchaj, tak, to są yy, Ja znam realia ukraińskie, ale człowiek żyjący w naszej rzeczywistości nie zdaje sobie sprawy, że dwieście trzysta złotych jest w stanie takiej starszej osobie zapewnić ciepło, przetrwanie zimy.
Przetrwanie zimy.
I nagle otwiera się klapka w głowie, że ja biorę rodzinę do restauracji, my tyle wydajemy na obiad, tak? To, to i, i teraz porównuję to, że y, ja się nie zastanawiam, tak?
No wiem, jakie są, jakie są teraz wszędzie ceny.
No, mam tą sytuację o tyle dobrą, że się nie muszę zastanawiać, tak? Idziemy do restauracji, jemy obiad, wracamy do domu, jesteśmy szczęśliwi. A
I to są takie pieniądze, które potrafiłyby jednej osobie w tym miejscu byt.
zapewnić byt przez całą zimę, to jest jedzenie, nie, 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 nie.
Czyli jedzenie, jedzenie i opał.
Mówimy tutaj o cieple w chacie. Tu jedzenie podrożało na Ukrainie, to też troszeczkę inaczej, więc się nie zagalopowujmy, ale ci ludzie, nie wiem, mają kurkę te babcie, tak, mają jakąś świnkę, radzą sobie. Sąsiedzi sobie pomagają, to też, też w jakiś tam sposób działa, tak.
Coś tam w tym ogródeczku się może pojawić.
Eee, Niemniej jednak ja planuję zrobić to od siebie, mówię, tak czy inaczej jadę, ile kupię produktów, tyle kupię. Jeżeli się okaże, że będziecie chcieli, yy, słuchacze będą chcieli pomóc, super, to pojedziemy busem, dołożymy przyczepę, tak? To, to nie jest problem.
No właśnie, właśnie po to, po to to spotkanie, że tutaj zawsze miło mi się z tobą, z tobą rozmawia, ale dzisiejsza rozmowa jest po to, żeby zachęcić naszych słuchaczy, czytelników portalu doba kropka p l, żeby po prostu pomogli tobie w pomocy dla tych osób, o których już dzisiaj mówisz.
Tam jest komu, jest komu to wydać. Dokładnie. Yy.
No takie, znów pytam się o takie praktyczne rzeczy. Jeżeli ktoś ma te produkty, tak? Mówimy o tej odzieży, mówimy o tych długoterminowych produktach żywnościowych, czy mówimy o pieniążkach na, na opał, paliwo, czy tych rzeczach, o których wspomniałeś przed momentem, to gdzie mogą się zgłaszać, powiedz mi, jak to wygląda?
I już. Więc teraz tak, w Świdnicy Komenda Hufca Związku Harcerstwa Polskiego włącza się. No cóż, jestem harcerzem, jestem instruktorem, współpracujemy, pomagamy sobie nawzajem. Może nie jestem już instruktorem czynnym, ale, ale harcerzem zostanę do, do końca życia. Więc Komenda Hufca w Świdnicy będzie przyjmować takie produkty, tak, no w ogóle całą pomoc, którą chcecie przeznaczyć.
Produkty. Mhm.
Z innych rzeczy mam świadomość, a założona jest grupa na Facebooku, gdzie tak, oczywiście, pod nazwą Mam Szczerą Wolę.
Link znajdziecie na doba kropka p l i na Radio Doba, oczywiście.
Jeżeli wpiszecie w Facebooka Mam Szczerą Wolę, <laughs> to są pierwsze słowa roty przyrzeczenia harcerskiego, więc trzeba mieć tą szczerą wolę.
Bardzo, bardzo, bardzo wprost.
Jeżeli macie szczerą wolę, zapraszamy, tam będziemy się dzielić informacjami, tam będziemy...
Podkre- podkreślmy to, że każda forma, że tak powiem, ta mała Reklamówka z symbolicznej Biedronki z tymi produktami, jakikolwiek grosz będzie istotny w tej całej akcji.
Ja powiem więcej, ale oczywiście, ja powiem więcej, to nawet nie chodzi o to, jeżeli ktoś jest w ciężkiej sytuacji, poczuwa się do swoich jakichś tam kresowych korzeni, bądź nie musi się poczuwać do swoich kresowych korzeni, a chce Polakom na kresach pomóc. Słuchaj, niech napisze kartkę.
Z dobrym słowem.
Tak. Jeżeli nie ma pieniędzy, napisz dobre słowo.
Rozumiem. Po polsku.
Tak. Dla tych ludzi to jest ważne, że wiemy o nich, że pamiętamy, że wiemy, że tam są cmentarze.
Że ich wspieramy nawet, nawet nie wiem, modlitwą czy, czy, czy dobrym słowem, tak?
Dokładnie. Słuchajcie, zdajcie sobie sprawę, że, że nie wiem, że pieniądz, że, że jakaś materialna pomoc nie jest jedynym elementem.
Jedynym elementem życia, tak.
Więc tu mówię, nie, nie macie pieniążków, nie, nie stać was, żeby kupić, napiszcie kartkę.
I przywieźcie do, do, do hufca.
Podpiszcie się, że ja jestem z Dzierżoniowa, Świdnicy, Niemczy, Nowej Rudy, skądkolwiek. I ja wiem o was i jestem sercem z wami. To tyle. A uwierzcie mi, że dla tych ludzi to jest bardzo dużo.
Yy, znaczy to, że ktoś o nich yy, chociaż tą chwilę pomyślał, na pewno to jest dla nich yy, no, coś niewiarygodnego. Że tak, taki człowiek właśnie z tej, nazwijmy to, prawdziwej Polski, znaczy dzisiejszej Polski, tak, no bo tak, tak, takie mamy granice, yy, to, to, to jest ważne.
No ja to twierdzę, że Polska to nie jest kreska na mapie, tylko to jest miejsce, gdzie polska krew <laughs> gdzie polska krew wsiąkała.
Tak, wiem, specjalnie, specjalnie zacząłem ten wątek, tak.
Wiesz, ja się z tym utożsamiam. Polska to jest Monte Cassino, Polska to jest Syberia, Polska to jest Kazachstan, Polska to jest Ukraina. Więc tu, tam gdzie żyją Polacy, gdzie Polacy cierpią, musimy o Polaków dbać, tak? Pokazać im, że, że jesteśmy jednym narodem, jesteśmy, <laughs> jesteśmy Polakami.
Polacy myślę, już nieraz udowodnili, że, że, że potrafią.
Ale my to potrafimy.
No, no tutaj, tutaj to, to nie jest tylko jakaś tam wizja, miła wizja, wizja przyszłości, tylko po prostu tak się dzieje.
<laughs> A nie daj Boże, jak jakaś krzywda nam się dzieje, to jesteśmy tak wszyscy razem, nie? Ponad podziałami politycznymi, <laughs> ponad wszystkim, że
A tutaj się dzieje krzywda. Taki, no mówiąc bardzo delikatnie, ludzie mają dyskomfort życia i brakuje im naprawdę podstawowych elementów do tego, żeby normalnie, zwyczajnie, dobrze, prosto żyć. I o takich elementach mówimy.
dobrze, dobrze ci ludzie nigdy nie będą żyli i, i, i nie umrą dobrze, tak? Myślę, że najważniejsze tutaj to jest pozwolić im godnie dożyć do końca. Żeby nie, nie odchodzili głodni, zziębnięci. Myślę, że to jest takie, taka misja.
No, powiem ci, że to jest Bardzo smutna historia, ale możemy w tej historii dołożyć jakąś małą cegiełkę.
Nie, nie, Tomek, tu trzeba mieć świadomość, tak? To nie możemy tego odsuwać od siebie.
Nie no, mówimy jak jest.
E, wiesz, ja się na wiele takich rzeczy uodporniłem. Ja mam kontakt.
No jak, jak widać, tą akcją się bardzo uodporniłeś. Mhm.
<laughs> Nie.
Przekon- przekonałeś mnie, nie?
Tomek, nie ściska mi to gardła aż tak.
Wiem, o czym mówisz. O, o,
<laughs> Aż tak.
mi, no, też ci nie uwierzyłem. A ten człowiek nie kłamie, ale w tych dwóch elementach teraz ewidentnie skłamał. I, i się wzrusza i, i robi to na nim wrażenie. A my jeszcze raz zachęcamy do tego, żeby korzystając z tego pośrednictwa hufca Świdnickiego, ja oczywiście na stronie doba kropka p l i radiodoba kropka p l przy tym podcaście będzie, tylko powiem, będzie i adres tego, tej grupy na Facebooku, i twój numer telefonu, czy e-mail, czy adres oczywiście hufca.
Jeżeli ktoś...
Mówię, ktoś będzie miał jakiekolwiek wątpliwości, można do Andrzeja też zadzwonić, on tam przekieruje, pokieruje.
Ja chętnie rozmawiam.
Jak, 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 jak widać, jak widać na załączonym radiowym obrazku, cokolwiek to znaczy.
<laughs> Ja, jak wiesz.
Można się zgłaszać, można przynieść te produkty. Będzie też akcja na zrzutce i myślę, że tam też będzie oczywiście link, jeżeli ktoś będzie chciał te parę groszy wpłacić, żeby ten opał kupić, no bo tego opału przecież nie będziesz tam wiózł.
Nie, no, oczywiście, że nie. Tym bardziej, że ten opał tam jest dużo tańszy jak u nas.
Dużo, dużo tańsze, jak to, jak to przełożymy na jakieś nasze złotówki, czy, czy dolary, czy euro, to, to tam spokojnie to się kupi i, i zapewni się bezpieczeństwo, no bo to jest kwestia bezpieczeństwa dla człowieka.
W Polsce, słuchajcie, cena kubika drewna w Polsce to jest cena pięciu kubików na Ukrainie, tak plus minus, tak.
To jednak musisz tam przyjechać z pieniędzmi, jeżeli chodzi o ten element, ale jeżeli chodzi o ubrania, macie państwo takie jakieś porządne ubrania, zwłaszcza takie na chłodniejsze dni, ale, ale nie tylko.
Przy czym bardziej, bardziej, przy czym tak, bardziej skupiamy się, żeby to była odzież dla kobiet. Tam, tak jak mówiłem, bardziej skupiamy się tu na kobietach, gdyż tam zostały kobiety. Mężczyźni leżą na, na polskich cmentarzach.
Ale to chyba panią, panią, do których teraz też, też się zwracam, oczywiście do panów jak najbardziej, tak, zwracamy, no to wiadomo, że będziecie jakby doskonale wiedzieć, co taki człowiek może potrzebować, tutaj nie musimy jakby tego tłumaczyć. Zgłaszajcie się do Andrzeja, zgłaszajcie się do Hufca, zapisujcie się na tą grupę na Facebooku, Mam Szczerą Wolę, tak się nazywa, i pomóżcie przynajmniej dobrym słowem całą tą akcję pomocy.
Oczywiście. Przy czym przy pierwszej tej wizycie z dwudziestego drugiego lutego,
dwudziestego drugiego lutego chcesz jechać. Prze- w przeddzień niestety rocznicy wybuchu wojny.
tak, przed, przed dwa dni.
No jasne, wiadomo, dwudziestego czwartego lutego.
<laughs> Ale to w każdym razie miesiąc później będę również jechał na Ukrainę i zamierzam również dojechać do, do naszych rodaków z pomocą. Przy czym tu chciałbym już wiedzieć, że Pani, która mieszka tu, a tu, w tej wsi na przykład ma rozmiar buta taki. Jej by się buty przydały.
Wtedy już więcej informacji takich bardzo szczegółowych będziesz miał.
Ja chcę podczas pierwszego wyjazdu zgromadzić szczegółowe informacje i już tutaj podejść z informacją celową. Może się okazać, że na przykład jakaś pani nie ma siły, żeby chodzić, napalić sobie w piecu drewnem. Dobrze by było jej dostarczyć parę złotych na prąd i za, zaopatrzyć ją w grzejnik elektryczny. To, to już takie rzeczy chcemy robić jakby w drugim i kolejnym rzucie.
Wszystko jest zrozumiałe. I wtedy dokładnie, dokładnie naprawdę będziesz wiedzieć, że potrzebujesz tyle i tyle, potrzebujesz trzy grzejniki, buty takie i takie, ten rozmiar i ten rozmiar.
Tak, dokładnie.
To jest, to, to jest, to jest super.
Nie, nie pracujemy na ślepo, bo to nie jest kwestia wywożenia ton towaru, tak jak było na początku wojny, gdzie ja przyjeżdżałem i przy granicy w Szegini hałdy piętrzące się wszystkiego, co, na co padał śnieg z deszczem, bo nie było gdzie tego zgromadzić, to, to uległo zniszczeniu i, i spowodowało masę śmieci, a, a nie było absolutnie potrzebne, tak?
Coko, szło co, cokolwiek, tak. Ale myślę, że, że, że dokładnie na ten pierwszy wyjazd mówimy, dokładnie już wytłumaczyliśmy, czego, czego te osoby potrzebują.
Ruszyliśmy, więc wyłącznie rzeczy najpotrzebniejsze, a później celowana pomoc już konkretna pod konkretne osoby, bo, bo tak, żebyśmy na ślepo nie działali, to jest, to jest istotne.
Wiem też, tutaj sobie ładnie zapisałem, że dwudziestego ósmego marca też chcesz być i
Tak jest, to będzie drugi wyjazd, a jeżeli będzie e, potrzeba i chęć pomocy ze strony Dolnoślązaków, e, to będę jeździł, tak?
potrzeba, to będzie i trzeci.
Mogę sobie pozwolić na to, żeby, żeby zainwestować parę złotych w paliwo, dysponuję kilkoma busami, więc, więc to nie jest...
Czy, te, czy też przyczepką, jak będzie więcej towaru do przewiezienia.
Tak, oczywiście, no taki, taki jest, taki jest plan.
Tak nawiązuję do tego, co powiedziałeś. To zróbmy tak. Wiemy już, po co to wszystko robimy, stąd ten podcast, stąd ta informacja na portalu doba kropka p l, stąd te wszystkie linki, adresy, telefony będą podane, żeby nie podawać tego przez radio, bo wiadomo, że, że to tak zapisywać to nie jest takie łatwe, ale wszystkie linki będą dostępne na Facebooku Radio Doby oczywiście też, na Facebooku Andrzeja Hercunia, na Facebooku Kraszowickiej Zagrody. Tam jest świetny filmik, polecam Państwu, żeby tam zerknąć. Radio Doba za chwilę to udostępni, ten, ten twój, twoją, twoją zapowiedź tej całej akcji.
Dziękuję bardzo.
Bardzo fajny, krótki, wzruszający film, który ale, wzrusz, ale wzruszający jak najbardziej.
W krótkich żołnierskich słowach. <laughs>
Miałem możliwość przed chwilą obejrzenia tego filmiku, więc zachęcam Państwa do tego, żeby to, żeby ten, ten profil obserwować, czy też Kraszowickiej Zagrody, czy Andrzeja. I tam wszystko też oczywiście Państwo znajdziecie.
Ja jeszcze powiem o jednej rzeczy. Jeżeli zdajemy sobie sprawę, że Dolny Śląsk stoi kresami wschodnimi, że, że mieszkają tutaj, <laughs> oczywiście, a kto z nas nie ma?
Sam mam takie korzenie. No, może ktoś nie ma, ale ja na pewno mam.
Tak, ale to
Ja na pewno mam i znam i się z tym identyfikuję.
Jakby wschód Polski, ci ludzie, repatrianci zasiedlali te tereny i w zasadzie wszędzie. Tak jak rozmawiam z ludźmi, którzy tam zostali na Ukrainie, mają rodziny, mają jakieś tam kuzynów, mają dalsze, bliższe rodziny. Słuchajcie, nie wiem, jeżeli macie korzenie, macie kogoś z rodziny w obrębie Skałatu, bo też nie, nie mam czasu na to.
No nie jedziesz na całą Ukrainę, prawda?
Tak, oczywiście, więc tu mówimy o tym gnieździe Polaków, które tam zostało, więc to są okolice Tarnopola, w zasadzie to tam Podole nasze.
To oczywiste.
I, i jeżeli macie kogoś tam, będę w stanie w, od was specjalnie dla jakiejś tam waszej rodziny, gdzie wiecie, że ktoś tam mieszka, został, przesłać, przekazać jakąś paczkę, jakąś tam przesyłkę. Oczywiście bezpłatnie, nie ma, nie ma żadnego problemu, zrobię to. Jeżeli macie kogoś tam, kogo trzeba ewakuować,
Z powodu, nie wiem, stanu zdrowia, czy w ogóle jakichś innych elementów.
będę miał... Dokładnie tak. Będę wracał z powrotem, jadę Renault Trafikiem z ośmioma miejscami. No, nas jedzie dwie osoby, jedziemy z żoną. Więc mówię, w jedną stronę będę miał poskładane siedzenia, aczkolwiek nie zamierzam ich wyciągać. Wszystkie dary pojadą w przestrzeni bagażowej plus w przyczepie. A, a z powrotem zawsze, jeżeli macie kogoś, kto nie ma jak się dostać, czy ciężko jest dostać się publicznym transportem, może to być osoba gdzieś tam starsza, schorowana.
To, to kontakt już jest, jest, jest w, w opisie, w opisie tego właśnie podcastu.
Dajcie znać, dajcie znać, ta osoba. No oczywiście, że tak.
O tym, o tym przed rozmową właśnie nie, nie, nie mówiliśmy, a to jest istotne.
Więc tutaj, wiesz, ale to są, to są rzeczy, które będziemy robić przy okazji, tak? W miarę, jeżeli takie potrzeby występują.
No po to tutaj dzisiaj rozmawiamy, tak? Że, że, że
Chcemy zrobić jak najwięcej, jak najmniejszym wysiłkiem. Ja z natury jestem leniwy, w związku z czym tutaj trzeba kilka rzeczy naraz.
jak wid-, jak widać na załączonym obrazku.
<laughs> Kilka rzeczy naraz trzeba zrobić.
Tak, tak. Znów mnie nie przekonałeś. Dzisiaj już trzeci raz mnie nie przekonałeś.
<laughs> To słuchaj, trudno.
Straszna rozmowa, słuchaj, straszna rozmowa.
Dobrze, może, może nie leniwy, ale praktyczny.
Kłamiesz jak z nut.
Dlatego mówię, różne są sytuacje życiowe. Jeżeli możemy pomóc przy okazji, to po prostu będziemy to robić.
A ja już teraz, jeżeli będzie taka potrzeba, to nawet przed tym wyjazdem zapraszam cię tutaj do siebie. Jak coś trzeba będzie jeszcze, nie wiem, dodać jakąś informację, to, to o tym powiem.
Ja myślę, że po wyjeździe zdam wam relację, przyjadę ze zdjęciami, z filmami.
Nie, no to, to nawet, nawet o tym nie mówię, to dla mnie jest oczywiste, ale mówię, jeżeli jeszcze nawet przed tym pierwszym wyjazdem będziesz miał taką potrzebę, żeby o czymś tam jeszcze powiedzieć, coś o czymś poinformować, to oczywiście masz do mnie kontakt, więc zresztą nie, nie, nie zadawałeś mi, to na pewno.
No, czasu jest mało, będzie to bardzo intensywny okres.
Jeszcze raz Państwa zachęcamy. Proszę mi uwierzyć, że czasami Tu chodzi o takie czasami elementy, takie pieniądze, jak tutaj wspomnieliśmy w rozmowie przed, że pani powiedziała, że ona rozwiezie tym osobom, tylko jakbyś mi przywiózł pieniądze na dziesięć litrów paliwa, to ja wtedy odpalę wreszcie samochód i, i to nie jest yy, żart czy jakiś mem.
Tak, bo dokładnie.
Naprawdę mówimy o prawdziwym zdaniu.
Tak, tak, mówimy, mówimy
Potrzebuję dziesięć, kasy na dziesięć litrów paliwa, żeby rozwieźć tym osobom, które potrzebują ewentualnie jakieś tam dary.
dokładnie tak. Bo tutaj mówimy, jak rozmawiałem z panią Marią dwudziestego ósmego marca, gdzie będę jechał bardziej na wschód Ukrainy, tam z pomocą, ale mówię tym naszym Polakom spod Skałatu, mówię, zostawię wam przyczepę, ale nie będę miał czasu, żeby to rozwieźć po domach. No i właśnie pani prezes Towarzystwa Kultury Polskiej spod Wołczyska powiedziała, że tak, mówimy tu, słuchajcie, o pięćdziesięciu złotych i ja byłem w ciężkim szoku, tak, że ona mówi, no ona ma samochód, ale nie ma na paliwo.
No i mówimy o pięćdziesięciu złotych.
No <laughs> to, to słuchajcie,
No brzmi, brzmi, brzmi i strasznie, i śmiesznie, ale niestety bardziej strasznie.
my żyjemy w innym świecie.
Ale możemy w tym pomóc.
Tak.
Sami chyba to Państwo rozumieją. Pomóżmy naszym na Ukrainie. Takim hasłem.
Słuchajcie, będzie zrzutka.
I mam nadzieję, że dużo, będzie dużo ludzi, którzy będą mieli szczerą wolę do tego, żeby w jakiś sposób dobrym słowem, pieniążkami, czy też yy, żywnością, czy też ubraniem pomóc tym, którzy tam po prostu w trudnych warunkach mieszkają.
Yy... O to chodzi. Ale tu nie robimy, nie robimy niczego na przymus, jeżeli ktoś się czuje, yy, że, że lepiej się poczuje pomagając naszym rodakom. Super.
To zróbcie to.
Jeżeli ktoś jest obojętny, no to nie, nie zmuszamy, tak?
Nie do niego, nie do niego kierujemy, nie kierujemy to do tych osób ten podcast.
To ma iść, to ma iść z serca, trzeba mieć szczerą wolę. Tyle.
Także bardzo Ci dziękuję. Andrzej Hercuń, harcerz, społecznik, współwłaściciel z Gosią Kraszowickiej Zagrody w Świdnicy był moim Państwa gościem.
Dzięki.
Do usłyszenia i do zobaczenia.
Słuchaliście podcastu Radia Doba.
Radio Doba. Każdy na temat.
Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Przedsiębiorstwo Budowlane Jaskulscy, cykl English jest Głupi, Studia Status i portal doba kropka p l.